Niewiele rzeczy łączy się ze sobą tak źle jak TikTok i porady życiowo-biznesowe. Ale podobno wiedzę można czerpać ze wszystkich źródeł. Dlatego dzisiaj rozbijemy sobie psychologicznie na czynniki pierwsze porady TikTokowych coachów i zobaczymy, czy coś da się z tego wyciągnąć.
Tracisz wielu przyjaciół, jeśli zaczniesz poważnie myśleć o swoich celach życiowych. Dlatego Bugatti ma dwa miejsca, a autobus trzydzieści.
Stracisz wielu przyjaciół niezależnie od tego, co będziesz robił, bo no, tak dzieje się w życiu. To jest naturalny proces, bo jeżeli ty się zmieniasz i każdy inny człowiek też się zmienia, no to jest szansa, że się zmieniacie trochę w inny sposób i po prostu idziesz tą ścieżką, on idzie tą i nagle na tej ścieżce są ludzie, którzy są teraz do ciebie podobni, a tam on ma ludzi, którzy są teraz do niego podobni. I to nie jest zależne od tego, czy poważnie, czy niepoważnie myślisz o swoich celach życiowych, bo i tak jakiś przyjaciół zdobędziesz, a jakiś przyjaciół stracisz. Chyba. Tak moim zdaniem przynajmniej.
Jakbym miał komuś coś poradzić w sumie teraz, tak? To po prostu nie przejmować się opinią ludzi i nie patrzeć schematowo i książkowo na rzeczy, tylko po prostu rozkładać to sobie w głowie na własny sposób i podążać za tym, w to, co się wierzy.
Akurat tutaj musimy się zatrzymać, bo miałem tą dyskusję kiedyś z ziomalami, że uważam, że raperzy, którzy się wybijają, niezależnie od tego, czy się podoba mi ich muzyka, czy nie. Zazwyczaj w Polsce nie, ale y, ci, którzy się wybijają, to są ci, którzy są aligned y, z jakby z tym, w co oni wierzą. I taki Malik Montana, co nie? Można powiedzieć, że robi muzykę dla siana. No ale on o tym śpiewa, co nie? Że on robi muzykę dla siana. I on właśnie tutaj powiedział, żeby patrzeć, to jakby nie patrzeć schematowo, tylko według tego, w co on wierzy, co nie? I moim zdaniem jest w tym taka, jest w tym ciut prawdy, że patrząc tylko i wyłącznie na efekty, czyli czy mi się uda, czy nie, to dużo istotniejsze jest to, żebyś w stu procentach wierzył w to, co robisz, niezależnie od tego, czy się mylisz, czy nie. Bo właśnie o to chodzi, że niezale- nieważne, co będziesz robił, i tak ktoś ci powie, że się mylisz, co nie? Bo ktoś myśli inaczej niż ty. Ale jeżeli na przykład Kizo i na przykład Malik, co nie? Czy ich muza mi się podoba? No tak średnio. Ale czy jak słucham ich traka, to czy słyszę, że Malik wierzy w to, co on mówi? Uważam, że wierzy. I myślę, że tutaj Malik chyba dał nam pierwszą dobrą radę, czego nigdy w życiu bym się nie spodziewał.
Chciałabyś sobie dorobić dodatkowe pieniądze, ale nie chcesz się pokazywać w social mediach lub po prostu nie możesz, bo praca ci na to nie pozwala? Mam coś dla ciebie, ponieważ praca, którą ja wykonuję, pozwala na to, byś nie musiała się pokazywać w social mediach i możesz działać całkowicie anonimowo, zarabiając również wysokie kwoty. To jak? Chcesz zacząć działać?
Dobra, sprawdźmy, co to jest za praca. Dołącz do zespołu numer jeden w Polsce. Brzmi mi to trochę jak M L M-ik, a M L M-ików, czy tak zwanych piramid finansowych za bardzo nie lubimy, ponieważ w jednej z nich byłem jako szesnastolatek, bo zostałem <laughs> wkręcony właśnie w ten mental, wiecie, lecimy po swoje. Ale uważajmy na ziomków, którzy nie widzieli się z nami przez pięć lat, a potem dzwonią i mówią: siemka, no masz czas się spotkać? A ty mówisz, no ale po co w sumie, nie wiem, albo napisz mi. A on, nie, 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 stary, nie mogę, musimy się złapać na żywo, bo Albo zdzwońmy się, wytłumaczę ci w dziesięć minut, wiesz, mam taki nowy projekt. No to już wtedy wiecie, że to jest M L M. Jo.
Każdy, kto kiedykolwiek coś osiągnął, miał momenty zwątpienia. To naturalne.
No miał, miał, miał.
Czasami czujesz, że nie jesteś wystarczająco dobry, że nie masz tego, co trzeba. Ale wiesz co? Masz. Masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, aby zrealizować swoje marzenia. To nie kwestia talentu, ale ciężkiej pracy, wiary w siebie i tego, że nie odpuszczasz, gdy pojawiają się trudności.
Motywacyjne filmy tego typu są dla mnie w ogóle jakimś fenomenem. W sensie rozumiem, że no widzę trzy tysiące czterysta sześćdziesiąt siedem osób, chyba to z-, ten film zmotywował, ale jak ja, jak ja to oglądam, to dla mnie to jest po prostu zabawne, bo, bo nie wiem, e, w jakim stanie musiałbym się znaleźć, żeby obejrzeć to i powiedzieć, kurde, nie, to jest, po tym filmiku zmieniam swoje życie. Ale, ale jednak no, ludzie to lubią, więc ja jestem ciekawy po prostu waszego zdania. Czy, czy kiedyś obejrzeliście taki film w, w tym stylu, że ziomek skacze na skakance i, i to serio coś wam zmieniło? Bo u mnie jedyna możliwość, jaką widzę, żeby coś takiego mnie zmotywowało, to gdyby ewidentnie nie było to motywujące. Bo jak widzę już, że po prostu ten filmik ma mnie, tak, tak słyszę tą muzykę, to we mnie to wywołuje y, śmiech. Ja nie, nie umiem, nie umiem tego zrozumieć, tego fenomenu akurat, ale y, no jeżeli to dla was działa, to spoko, co nie? Nawet, ja nawet nie pamiętam, co on powiedział. Ja słyszałem tylko cały film motywacja, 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 zrób to dzisiaj, motywacja, motywacja, motywacja i, i, i to tyle, co nie? Ale potem scrollujesz ten filmik, masz następny i już zapomniałeś o tej motywacji i nic się nie zmieniło.
Ludzie, nie dziwcie się, że młodzież wybiera pieniądze. Jest to naturalne, ale zadaniem trenera jest to, żeby ten zawodnik był na tyle cierpliwy, że najpierw zrób wynik, a później zarabiaj. A dzisiaj co? Odwrotnie. Ja się, ja się tym nie martwię, bo wiem z założenia, że kto się urodził być mistrzem olimpijskim, to i tak będzie, to i tak będzie, bo się po to urodził. Przyjdź na salę, poczekaj. Na mnie też ileś lat trener czekał, nie? Na tych wielkich mistrzów też trenerzy. To nie jest tak, że ci wielcy mistrzowie nagle się urodzili, są wszystko i wszystko, wszystko mają dzięki sobie, tylko dla siebie i całą resztę mają w dupie, nie? Bo tak się wielu mistrzów zachowuje w różnych dyscyplinach.
I jest to prawda, no, że jesteśmy niecierpliwymi skurczybykami, bo widzimy sukcesy wszystkich osób wokół nas, które dzieją się natychmiast, tak jak przynajmniej nam się wydaje w internecie. No i chcemy tego szybko, a y, szybko to nie jest najszybsza droga, jak już wielokrotnie sobie o tym gadaliśmy. No i tutaj pan Zbyszek ma y, big up dla niego, bo no, mówi real talk.
Głupim nie przetłumaczysz, mhm. a mądrym tłumaczyć nie musisz.
Zgadzam się. Nie powiedziałbym, że głupim, bo nie ma co obrażać innych, ale tak, są, jest dużo ludzi, którym nie przetłumaczymy czegoś i nie ma sensu tego robić. A większość osób, które mają nas zrozumieć, to zrozumieją nas bez tłumaczenia tego. Więc Git.
If you can't fly, run. If you can't run, walk. If you can't walk, crawl, but by all means, keep moving.
Nie wiem, zmotywowało was to? Może ktoś z was umie latać. Ja y, nie umiem. I nie wiem, <laughs> nie wiem, do kogo było to przemówienie. Może do jakichś, kurde, nie wiem, ptaków, do orłów, nie wiem, ale one się nie umieją czołgać. Więc nie wiem, kto umie i latać, i biegać, i chodzić, i się czołgać. Nie wiem, może jakiś dinozaur. Nie wiem, kurde, tu nie wiem, nie wiem, do kogo było to przemówienie, ale tak, no idźmy naprzód, to jest prawda.
Stary, nie oglądasz tego bez powodu. Ja wiem, że jesteś jeszcze młody, a to znaczy, że masz naprawdę ogromny potencjał. Nie chcę, żebyś traktował ten filmik jako jakiś kolejny motywacyjny filmik, tylko chcę, żebyś wziął to na poważnie. Chcę, żebyś zapisał ten film i wrócił tutaj za trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Za rok od teraz. I mam nadzieję, że zrobisz ogromny progres. Nie chcę, żeby to selfie przypadło, stary. Wierzę w ciebie, ale najpierw ty musisz uwierzyć w siebie.
I to jest pozytywny ziomeczek. Nie ma to jakiejś gigantycznej wartości merytorycznej, ale y, tak jak mówiłem w przypadku Malika, jak go oglądam, to ja widzę, że wewnętrznie, w sensie da się to wyczuć przez y, aparat, przez telefon, przez ekran, że ten ziomek po prostu chce dobrze. I mówi, żebyś wiadomo, daje tam zapis sobie ten filmik, coś tam, żeby sobie zwiększyć zasięgi, ale póki powoduje to więcej pozytywnych emocji niż negatywnych u ludzi, to moim zdaniem jest to spoko, a nie jak w przypadku właśnie większości takich osób, czyli takiego wyciskania z ludzi, którzy czują się źle i wprawiania ich w kompleksy po to, żeby stanąć w roli guru i nauczyć ich, jak mają żyć lepiej, bo oni sami nie potrafią. A tutaj jest taka pozytywna energia i ja to lubię, doceniam. Brawo, Julson.
Nie chcesz biegać? Spierdalaj. Będzie młodszy. Wypierdalaj, kurwa, jak nie chcesz biegać. Marzysz się, wypierdalaj. Jest, jest tu innych chętnych.
Dla mnie w ogóle Dziki W K, no to są, to jest, to są akurat proste chłopaki, które raczej nie chcą dla nikogo nic złego. Robili content, przygrindowali swoje, zrobili firmę na tym, co lubią. Akurat dla mnie to jest taki success story, który w Polsce, który serio doceniam, więc y, ja takie motywacyjne filmy od owcy to przyjmuję dużo lepiej niż Davida Gogginsa.
Przestańmy do kurwy nędzy normalizować zarabianie trzech, czterech, pięciu tysięcy złotych miesięcznie. Jeżeli nie zarabiasz minimum pięciu tysięcy złotych tygodniowo przez swoje lenistwo, oznacza to, że zawsze będziesz żył tak jak ludzie, których widzisz za oknem. Kiedy osoba dwa razy ode mnie starsza zaczyna mi narzekać, jak to kurwa ciężko w życiu nie ma, jaki to kurwa ciężki naród nie jest, jak ciężko tu jest zarobić, że na to nie starcza, na tamto nie starcza, w ogóle mu kurwa nie współczuję. To tylko mnie utwierdza w przekonaniu, jak dobre decyzje ja podjąłem, kiedy on musiał odpocząć, musiał się zrelaksować, musiał iść na imprezę, musiał to przemyśleć, musiał to odłożyć kurwa na później.
Ja pierdolę.
I tutaj znowu wracamy właśnie do podejścia. Czyli masz jakiś przekaz. Chcesz, żeby ludzie zarabiali więcej, no bo ten ziomek na tym mu zależy. Pewnie jak wejdziemy na jego profil, to też jakiś kurs sprzedaje. E, zaraz to się dowiemy. Ale właśnie o to chodzi. Jeżeli słucham tamtego Julka czy kogoś tam, który po prostu pozytywnie mi mówi, że chce dla mnie dobrze, a słucham takiego człowieka, to ten po prostu ewidentnie stawia się w tej pozycji właśnie takiego ja jestem lepszy niż wszyscy, a tamten chce po prostu być na równi z tobą. I ja uważam, że potrzebujemy dużo więcej osób takich jak Julek, niż takich jak ten ziomeczek, bo co nam daje i czy kogoś serio zmienimy, wyzywając innych? Na świecie nie brakuje nienawiści i moim zdaniem powinniśmy dbać o to, żeby mieć jej jak najmniej. No a D Z Huracan zarabia e, S M M A. No, no tak. Znamy to już. E, polski Iman Gadji e, tutaj się odpala. No, okej, niech będzie D Z Huracan. E, ja ci życzę powodzonka, co nie? Ale, ale lepszy przekaz moglibyśmy zrobić niż to. I tym akcentem kończymy dzisiejsze wideo. E, nie wiem, jak wam się podobało, bo ja broniłem się przed TikTokiem przez wiele czasu. I y, czy się spodziewałem tego, co tu zobaczyłem? Tak, dokładnie tego się spodziewałem. Ale jeżeli macie dla mnie jakieś takie lepsze smaczki, bo może siedzicie głębiej, macie znajomych, którzy wam wysyłają jakiś dobry brainrocik, to y, możecie mi podesłać. I jeżeli w przyszłości kiedyś się okaże, że to powtórzymy, to spoko, ale y, uwierz, nie, nie planuję robić z tego serii, bo y, nie chcę być y, w tym loopie TikTokowo takim, wiecie, komentarii. W sensie mogę sobie pokomentować, ale raczej zrobiliśmy to jednorazowo. Ale jak macie po prostu jakieś fajne rzeczy, to możecie mi podsyłać i możecie dać swoje spostrzeżenia na temat tego, o czym tutaj dzisiaj, co my tutaj dzisiaj zobaczyliśmy w ogóle. Życzę wam wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że nie zapodałem wam zbyt dużego brainrota i słyszymy się w przyszłym tygodniu.
Problemy to bluzy, bo mi wszystkie wiszą, kiedy przeglądam akurat życia szafę. Yo.